Halo? Tak, panie komendancie? Jestem gotowy jako nowy wójt. Zgłaszam gotowość współpracy. A wiem, to rodzinna tradycja. Ojciec współpracował, dziadek współpracował, ja będę współpracował. Tak jest. Jak to się mówi, ubek ubeka nie obszczeka. A propos, był proboszcz wczoraj, był, tak. Mi pogratulował, przyniósł mi butelkę bimbru mszalnego, żeśmy trochę pojedli i alleluja i do przodu. Kultura pełna była, żeśmy kręcili bączki nową B M W proboszcza. No fajnie, ale trzeba było przerwać, bo <laughs> powiedział proboszcz, że od tego kręcenia to przejdzie na buddyzm. No mówi do mnie, zatrzymaj się, bo mi karma wraca. A nie, nie, radiowozem nie kręciłem nigdy jeszcze, ale mogę, bardzo dobrze. Dzisiaj wieczorem, ku chwale gminy Staroźreby.
Witam nowego pana wójta.
Cześć, szwagier. Po co przylazłeś?
<laughs> Jak po co? Poświętować, pogratulować, wręczyć ci czekoladki i podziękować.
Spasiba.
Rarytas. Oryginalna białoruska podróba merci. Spasiba, что ты здесь.
Nie ma za co. Czego chciałeś?
Posmakują ci. Pod cieniutką warstwą czekolady kryje się pyszne nadzienie. Czysty spiryt.
Nie jem czekoladek.
Ale spróbuj.
Nie.
Gwarantuję ci, że po tych czekoladkach nawet twoja żona, a moja siostra wypięknieje.
No nie wiem.
No mówię ci. Szwagier, będziesz dobrym wójtem.
Tak myślisz?
Tak? Dla osoby, która sypia z moją siostrą, moim zdaniem nie ma rzeczy niemożliwych. Tak. Jeszcze raz serdecznie ci gratuluję. Jest to nasz wspólny sukces, ponieważ jak obaj pamiętamy, od początku cię wspierałem.
Jak ty mnie wspierałeś? Przecież startowałeś jako mój konkurent.
No właśnie, tak cię wspierałem. W kontraście do mnie wyglądałeś jak róża na kompoście. Ludzie porównywali nasze kandydatury i widzieli pijaka, złodzieja, łapownika i woleli jego niż mnie.
Uważaj, szwagier.
Przepraszam, zapomniałem o dziwkarzu.
Uspokój się, jestem mężem twojej siostry.
Ale na dziwki chodzisz.
Ale nie w Staroźrebach.
Do starych Rumunek jeżdżę. Mam zasady.
Mhm. I kiłę!
Cicho bądź! Było, poszczypało, minęło. To już przeszłość.
Dobra, już się tam nie unoś. No tak naprawdę to przyszedłem, żeby ci powiedzieć, że no... No zazdroszczę ci.
Tak?
Teraz to ci nikt nie podskoczy, nie?
A żebyś wiedział, wczoraj kręciłem bączki z proboszczem, dzisiaj będę z komendantem.
No. Aha, no widzisz, to ty teraz z najważniejszymi kręcisz.
A ja?
Jesteś taki nasz wioskowy Trump.
No bez przesady.
Jo, to bez przesady, szwagier, bez przesady. A jakie miałeś hasło wyborcze? Powiedz.
Tak.
No ale powiedz, no. No.
Make Starożreby great again.
A. Ja. To, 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 to.
No, a ty?
Czuć siłę, nie?
Jakie miałeś?
A, już zapomniałem tam.
No powiedz.
Krótkie i chwytliwe.
No to słucham.
Może gnój, ale swój.
Jest różnica? Jest. Koniec audiencji, wypieprzaj stąd.
<laughs> Czyli jak mówią w Białorusi, paszowon.
Albo tak.
Szwagier, ja sobie tak pomyślałem, czy taki wielki mąż stanu i mąż mojej wielkiej siostry, czy taki ktoś to nie potrzebuje doradcy?
No może... Bo... Ale co, że... Ty miałbyś być moim doradcą? Ty się na niczym nie znasz.
No nie znam się. Dlatego nie będę do roboty przychodził, tylko się skupię na tym, w czym jestem dobry.
W braniu kasy na lewo.
Jak ty mnie znasz?
Że musiałbym być debilem, żeby cię zatrudnić.
Tak! Wiedziałem, że się zgodzisz.
I się nie zgodziłem.
Przekażę mojej siostrze, że jej nie kochasz.
Sam jej to przekażę.
Nie starczy ci odwagi.
To czekoladki zjem.
Nie jesz czekoladek.
Ale tym razem zjem.
To byś musiał dwa pudełka zjeść.
To i trzy zjem, jak będzie trzeba.
Szwagier, jak ty żyjesz w ogóle z moją siostrą?
Ja tam.
Co ty dla niej zrobiłeś kiedykolwiek? Żebyś gdzieś ją zabrał, żebyście gdzieś razem wyskoczyli, to...
Wiesz, kiedy ja z nią gdzieś razem wyskoczę kiedyś?
No kiedy?
Jak się będzie dom palił. A teraz idź stąd i zajmij się tym, w czym dobry jesteś, czyli w bezrobociu.
No właśnie, a propos bezrobocia, chciałem zgłosić taką inicjatywę. Chciałem otworzyć warsztat szewski.
No to otwieraj, co mnie to obchodzi.
A, no to fajnie, bo właśnie potrzebuję od ciebie w związku z tym koncesję na alkohol.
Będziesz sprzedawał alkohol w zakładzie szewskim?
No, a co mam, buty naprawiać? Przecież nie umiem. To by chyba było nieuczciwe, nie?
Zapamiętaj sobie jedną rzecz. Nie ma takich machlojek. Ja jestem wójtem, proszę ciebie, i jest tak. Uczciwość, porządek i ta sprawiedliwość.
Czyli nie będzie koncesji.
Nie będzie.
O, szwagier, ja myślałem, że ty jesteś Trump, a ty jesteś zwykły Trumpek.
Gadaj sobie, nie interesuje mnie, to jestem uczciwym wójtem.
<laughs> No, ja to szanuję, ale wiesz, nie chce mi się w głowie zmieścić, że jeszcze niespełna rok temu ten uczciwy wójt, nawalony jak szpadel i goły jak święty turecki, latał przy internacie żeńskim i krzyczał, że jest człowiekiem pukawką.
Cicho bądź.
No.
Było, minęło.
Haha. Aż cud, że to do prasy nie trafiło. A filmik został.
Nagrałeś to, świnio?
Sam krzyczałeś, żebym nagrywał. Nagrywaj, nagrywaj! Dla wnuków, żeby wiedziały, że dziadziuś miał fantazję.
Sam mnie upiłeś, świnio!
Ale gaci ci nie ściągałem. Udostępniać?
Dostaniesz tę koncesję, szczurze.
Wydaje mi się, szwagier, że źle to ująłeś.
Dobrze to ująłem, szczurze.
Wysłać filmik siostrze?
Doradco.
No i widzisz. Człowiek z człowiekiem, szwagier, zawsze się dogada.
Paszą won!
Dziękuję, nie przeszkadzam w pełnieniu obowiązków. A! Widzisz, obowiązków. Bo żeś zapomniał dokumenty podpisać.
Jakie dokumenty?
No, że wydałeś pozwolenie na budowę.
Czego?
No.
Kompleks turystyczno-rozrywkowo-ekologiczno-przemysłowy.
W skrócie Trep. Na twoją cześć nazwiemy go Fort Trep.
Co to jest? Co to jest? Zabaw się z Edytą jednorękim bandytą?
<laughs> No.
Spotkaj się z Anetką, zakręć jej ruletką?
To moje. Moje.
To nie jest żaden kompleks, tylko to jest kasyno i agencja. Towarzyska burdel zwykły, tak?
Tak jest, szwagier. Zrobimy w Starożrebach polskie Las Vegas.
Ale... Ale... Gdzie?
No jak gdzie? O tu o.
Tu jest rezerwat.
Jaki rezerwat?
Bobrów.
No. To co ci nie pasuje? Masz ekologiczny w nazwie.
A co to tu jest? Inwestor Aleksiej Dołgolufow?
No, to jest właśnie nasz główny inwestor z Białorusi.
Tą białoruską mafię tutaj ściągnąłeś? Niczego nie podpiszę.
To chyba niedobrze, że im ten filmik wysłałem.
Co?
No, nawet Dołgolufow był pod wrażeniem człowieka pukawki.
Nie mógłeś do mnie zadzwonić, jak szwagier do szwagra?
Wiesz, jak mnie wieźli tutaj w bagażniku, to jakoś nie miałem do tego głowy.
To i tu są?
A gdzie mają być, jak żeśmy cię w domu nie zastali?
Jak zwykle miała być uczciwość, porządek i sprawiedliwość, a wyszła korupcja, nepotyzm i degrengolada.
Szwagier, szwagier, szwagier. Nie panikuj. Jako twój świeżo upieczony doradca powiem ci tak.
Jak się pchasz na świecznik, to najpierw sprawdź, kto trzyma zapałki!